Rozmowa dnia.
Przemysław Szubartowicz i nasz gość.
Władysław Kosiniak-Kamysz, minister pracy i polityki społecznej. Witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Kto wygrał debatę? Panie ministrze, oczywiście powie pan, że Bronisław Komorowski, bo pan jako członek Polskiego Stronnictwa Ludowego go wspiera, ale jakie momenty dla pana były najważniejsze tej debaty?
Oczywiście najważniejsza ocena to ocena Polaków, pewnie paru milionów, które oglądały tą debatę, ale ta ocena nie może poprzestać tylko na dniu wczorajszym. Tu trzeba brać pod uwagę dokonania pana prezydenta z ostatnich pięciu lat i dobrze, że miał okazję też wiele rzeczy o tym powiedzieć. A oczywiście najważniejszy dzień to jest najbliższa niedziela, kiedy każdy ma takie samo prawo głosu w systemie demokratycznym. To jest niezwykle ważne, że głos każdej osoby jest tak samo ważny. Te odczucia, tak jak rozmawiałem, tak jak miałem też trochę telefonów, es em esów, no widać, że wskazują na pokazanie siły merytorycznych argumentów pana prezydenta w tej debacie, też dużej energii, czego pewnie brakowało na wcześniejszych etapach. To, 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 było, to było bardzo ważne.
Argumentów...
Ten taki bardzo jasny i klarowny przekaz dotyczący bezpieczeństwa, dotyczący wiedzy o państwie, dotyczący wizji państwa, to była na pewno niezwykle mocna strona pana prezydenta Komorowskiego.
Panie ministrze, tamtych argumentów, tamtych argumentów oczywiście było dużo z obu stron, różnych, wymiany ciosów, jak to w debacie zwykle bywa. A jak to jest z tą wspólną polityką rolną? Prezydent Bronisław Komorowski zarzucił Andrzejowi Dudzie, że Andrzej Duda nie chce wspierać wspólnej polityki rolnej. Andrzej Duda zaprzeczał, a tam chodziło o tą ankietę, którą się wypełnia podczas wstępowania do Parlamentu Europejskiego. Pan zna poglądy Andrzeja Dudy dokładne w tej sprawie, bo on zaprzecza.
Znam poglądy PiSu, które są bardzo różne, bo ja też pamiętam wypowiedzi polityków Prawa i Sprawiedliwości, które mówiły o tym, że lepsza jest europejska armia niż system dopłat, niż wspólna polityka rolna. To jest niezwykle ważne, że gdy chodzi o sprawy najistotniejsze dla nie tylko polskiej wsi, ale polskiego bezpieczeństwa żywnościowego, bo przypomnę, że dopłata jest po to, żebyśmy wszyscy mogli e, kupić żywność. To jest cały system e, wymyślony w Unii Europejskiej wiele, wiele lat temu, którego my jako Polskie Stronnictwo Ludowe jesteśmy ogromnym zwolennikiem. Nie tak jak na przykład brytyjscy konserwatyści, na których często Prawo i Sprawiedliwość się powołuje na e, te bliskie relacje.
Polskie Stronnictwo Ludowe, które wspiera pana prezydenta, jasno opowiada się za utrzymaniem wspólnej polityki rolnej, za ochroną polskiej ziemi, za dobrymi warunkami dla polskiego rolnictwa.
Panie ministrze, pytam o to pana dlatego, że pan jest w sztabie Bronisława Komorowskiego. Wspiera pan tę kandydaturę, jego kandydaturę. Czy pan podpowiedział panu prezydentowi ten temat?
To, to jest temat i to, to warto zauważyć, że pan prezydent podjął temat polskiej wsi. Pan prezydent e, widzi i to, co się stało dobrego, ale też widzi problemy polskiej wsi, które trzeba rozwiązać. Zabrakło tego w wypowiedziach kandydata PiSu. Nie, nie istniał moim zdaniem w ogóle. Gdyby nie zapytany, to by pewnie ten temat nie został przez niego poruszony. To pokazuje, że pan prezydent Komorowski potrafi swoim podejściem objąć wszystkie rzeczy dotyczące Polski i Polaków, w tym wielu, wielu osób mieszkających na polskiej wsi, bo to nie jest tylko rolnictwo, ale to też są ci, którzy wybierają wieś za swoje miejsce do życia, do funkcjonowania, do pracy. Niezwykle ważna jest pozycja Polski w Unii Europejskiej. O nią zabiegał Jarosław Kalinowski, gdy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej. O nią walczył Stanisław Kalemba i Marek Sawicki, gdy teraz negocjowaliśmy nowy, najwyższy budżet dla polskiego rolnictwa. To pokazuje, że jest grupa osób. Jesteśmy na takim zielonym szlaku rozwoju również polskiego rolnictwa i nie warto z niego schodzić na rzecz poglądów, które jak widzimy mogą się, mogą się zmieniać. A, a, ta ankieta, a ta ankieta była chyba z portalu Mam Prawo Wiedzieć, gdzie, którą się wypełnia startując do Europarlamentu.
Panie ministrze, ale Andrzej... Panie ministrze, Andrzej Duda mówił także o tym, że młodzi Polacy nie mają obecnie żadnych perspektyw. To są cytaty z jego wypowiedzi. Według niektórych szacunków około miliona dwustu tysięcy ludzi chce wyjechać z kraju, ale mówił także o tym, że Platforma Obywatelska nie zrealizowała własnych zobowiązań. Mówił o tym, że mm, cytował właściwie program Platformy. Zagwarantujemy bezpłatny dostęp do opieki medycznej, zlikwidujemy N F Z, uprościmy podatki, wprowadzimy podatek liniowy z ulgą prorodzinną. Wskazywał, że to nie zostało zrealizowane. Jak pan odpowiada na takie zarzuty?
To zacznijmy od rynku pracy. Lata dwa tysiące siódmy dwa tysiące czternasty jest, to jest drugie miejsce w Europie pod względem spadku bezrobocia wśród osób młodych, zaraz za Niemcami. Ostatni rok to jest dwudziestoprocentowy spadek bezrobocia wśród osób do dwudziestego piątego roku życia. To, co się udało zrobić w, w ostatnich latach, wprowadzenie gwarancji dla młodzieży, czyli szybszy dostęp do instytucji rynku pracy, szybsza oferta aktywności zawodowej, oferta pracy lub podniesienia kwalifikacji. Program Pierwszy Biznes, Wsparcie w starcie, dający możliwość nisko oprocentowanych pożyczek ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych, które można spłacać przez siedem lat, rok karencji. Program, który od kilkunastu miesięcy realizujemy wspólnie z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, który cieszy się ogromnym powodzeniem. Młodzi ludzie mają pomysły, chcą realizować swoje biznesy tu w Polsce. Do tego dochodzi cały pakiet związany z reformą urzędów pracy. Bony stażowe, bony zatrudnieniowe, bony migracyjne. To jest oferta dla osób młodych. Odprowadzanie składek za młodych pracowników przez budżet państwa, a nie przez przedsiębiorcę. Zmniejszenie tych składek. Do tego zmiany w kodeksie pracy zwiększające stabilność zatrudnienia. Z jednej strony, strony oskładkowanie umów zleceń, ale co ważniejsze, ograniczenie umów terminowych. Tą zmianę w kodeksie pracy miałem okazję prezentować kilka tygodni temu w parlamencie. No i kolejny etap Paktu dla pracy, program dla młodych, praca dla młodych, który wiąże się z gwarancją dwuletniego zatrudnienia.
A kiedy go dokładnie zacznie działać ten program?
W pierwszym roku gwarancja dwuletniego zatrudnienia, w pierwszym roku sto procent kosztów, zarówno e, tych związanych z wynagrodzeniem, ale też ze składkami. To jest ponad dwa tysiące sto miesięcznie, około dwudziestu sześciu tysięcy rocznie.
Prezydent także się powoływał na ten program.
Jest opłacane przez budżet państwa.
Pytanie, kiedy zacznie funkcjonować?
Drugi rok jest utrzymanie zatrudnienia e, i preferencje dla pracodawcy w sięgnięciu po e, pieniądze na podnoszenie kwalifikacji. Planujemy, żeby wystartował ten element wielkiego programu, jakim jest Pakt dla Pracy, programu zatrudnienia, wystartował od dwa tysiące szesnastego roku. To jest też związane z decyzjami, które zapadły niedawno, z uwolnieniem procedury nadmiernego deficytu. Jest Fundusz Pracy, są środki europejskie. Dziś ogromnie, ogromnie ważnym zadaniem, naszą odpowiedzialnością wspólną jest oferta dla młodych ludzi, żeby chcieli zostać tutaj, tutaj w Polsce.
Panie ministrze, ale jaki udział w tych wszystkich działaniach, o których pan mówi, ma prezydent Rzeczpospolitej Polskiej? Jak może wpływać na program, który jest programem rządowym? Bo pan mówi o tym, że to jest program i pański, i rządowy, no czyli zainicjowany w ministerstwie raczej, chociaż prezydent powołuje się na niego, że to powinniśmy zrobić. Przyszły prezydent także ma pewne pomysły, czy będzie to ten prezydent, czy inny prezydent, czy to nazwisko, czy inne nazwisko, no ale jaką rolę może odgrywać?
Po pierwsze, różnica w tych pomysłach jest taka, że jedne są możliwe do realizacji, realne w oparciu o budżet, który Polska ma, a drugie są niestety nierealne. Mogą być nawet najlepsze i najwspanialsze, ale jeżeli są niemożliwe do zrealizowania, bo to państwo, dziennikarze szacowaliście koszt Pomysłów wszystkich kandydata Prawa i Sprawiedliwości na około dwieście pięćdziesiąt miliardów. No to takich pieniędzy w budżecie nie ma i, i nie da się takich zmian zrobić. Tu jest realna propozycja, gdzie koszt objęcia tym wsparciem stu tysięcy osób do trzydziestego roku życia to jest około dwa miliardy sześćset, dwa miliardy siedemset milionów i one, te pomysły są realne. Nie jest trudno obiecać złote góry, nie jest sztuką powiedzieć wszystkiego najlepszego. Sztuką jest zaproponować taki program, który jest możliwy do realizacji w oparciu o założenia budżetowe i możliwości finansowe Polski i Polaków, bo chyba nie chcemy zwiększać podatków, nie chcemy podnosić składek, żeby zrealizować pomysły za dwieście pięćdziesiąt miliardów.
Panie ministrze, jeszcze jedna sprawa bardzo ważna.
Ale do tej drugiej kwestii, o, o którą pan pytał, jaka jest rola prezydenta? Gdy wprowadzaliśmy zmiany w polityce rodzinnej, wydłużone urlopy rodzicielskie do roku czasu, karta dużej rodziny, zmiany w polityce żłobkowej, program Maluch, przedszkola za złotówkę, podręcznik, darmowy podręcznik dla pierwszoklasistów, teraz dla kolejnych szkół, dla kolejnych klas. Tych zmian oczywiście jest jeszcze więcej. Ostatnia choćby świadczenie rodzicielskie, czyli urlop rodzicielski dla wszystkich. tysiąc złotych miesięcznie przez pierwsze dwanaście miesięcy życia dziecka dla każdego. Dla tego, kto szuka pracy, dla tego, kto jest rolnikiem ubezpieczonym w krusie, dlatego dla studentów, dla wykonujących umowę o dzieło. I wszystkim tym zmianom patronuje prezydent. Jest dobra współpraca z rządem. To też jest niezwykle ważne, że możliwość wprowadzania tych zmian, możliwość szybkiej, szybkiego ich wdrożenia musi odbywać się w dobrej współpracy.
Panie ministrze, jeszcze, jeszcze jedna ważna sprawa.
Pan prezydent gwarantuje dobrą współpracę.
Andrzej Duda mówi, że podwyższenie wieku emerytalnego to był błąd. Chce cofnąć tę decyzję i powrócić do tego, aby sześćdziesiąty piąty rok życia wyznaczał tę granicę. Czy to jest do zrealizowania i czy ta krytyka bardzo silna tej decyzji, żeby podwyższyć wiek emerytalny, no nie będzie także przedmiotem rozważań przez wyborców podczas podejmowania decyzji?
Niezwykle, niezwykle ważne jest też przedstawienie sytuacji demograficznej Polski. Jesteśmy społeczeństwem starzejącym się i to, że żyjemy dłużej, to jest jedno z największych osiągnięć cywilizacyjnych. To, że rodzi się mniej dzieci, nie od dwóch, pięciu czy siedmiu lat, tylko od dwudziestu pięciu, że wskaźniki dzietności spadły i utrzymują się na niskim poziomie, choć dzięki tym zmianom, dzięki radykalnej zmianie w polityce dzietności, w polityce rodzinnej udaje się, mam nadzieję, to przezwyciężyć. Trzeba patrzeć na długość życia, tą projektowaną w momencie urodzenia, jak również przejście na emeryturę. Ona wydłużyła się w, w każdym w tym z tych, z tych prognoz, z tych przewidywań. W momencie urodzenia dla mężczyzn i kobiet o około pięć sześć lat, w momencie przejścia na emeryturę o około trzy lata. Pamiętajmy o tym, że system oparty jest na solidarności. To jest system emerytalny, to jest niezwykle ważne, że ci, którzy dzisiaj pracują, też od ich składki idą na wypłaty tych osób, które są na emeryturze. Dziś na jedną osobę na emeryturze przypadają cztery osoby w aktywności zawodowej w wieku produkcyjnym. Rok dwa tysiące trzydziesty piąty to są dwie osoby, które przypadają na jedną osobę w wieku emerytalnym. To jest bardzo trudna do udźwignięcia proporcja właśnie dla młodych ludzi. Pamiętajmy też o emeryturach częściowych, które zostały wprowadzone przez ten rząd, tą koalicję. To, to był bardzo silny postulat Polskiego Stronnictwa Ludowego. Pamiętajmy o świadczeniach przedemerytalnych, o emeryturach pomostowych, czyli całym systemie osłon, który jest i który należy rozwijać. To jest sprawa odpowiedzialności za przyszłe pokolenia. I mieliśmy sytuację w Europie Południowej, gdzie zamknięto oczy na zmiany demograficzne, gdzie nie przejmowano się tym, że coraz mniej osób będzie pracować na coraz większą pulę osób będących na emeryturze i trzeba było podejmować bardzo radykalne decyzje z dnia na dzień. Lepiej przeprowadzać je ewolucyjnie, tak jak zostało to, to zaproponowane.
Czyli cofnięcie do sześćdziesiątego piątego roku życia według pana nie jest dobrym rozwiązaniem?
Pytanie, kto, to, kto za to zapłaci? Czy mają za to zapłacić młodzi ludzie w postaci podniesionych składek i podatków, radykalnie podniesionych składek i podatków? Ci, którzy wchodzą dzisiaj na rynek pracy, którzy pracują. To jest, bo hasło jest bardzo proste, ale nie widziałem sposobu realizacji jego poprzez zwiększenie finansowania systemu emerytalnego.
Panie ministrze, i bardzo krótko na sam koniec już naszej rozmowy, krótko proszę.
Tak jest.
Łatwo się popiera prezydenta, mając inne zdanie w sprawie jednomandatowych okręgów wyborczych?
To pokazuje, o, oczywiście Polskie Stronnictwo Ludowe jest przeciwko jednomandatowym okręgom wyborczym, ale pokazuje, że prezydent skupia wokół siebie różne środowiska i daje tą możliwość wypowiedzi w szerokim zakresie. Gdy zamykamy się w bardzo wąskiej grupie, że wszędzie wszyscy myślimy tak samo, nie jest dobrze. Jak jest Ta możliwość posiadania własnego zdania, ale y, też ogromadzenia się wokół osoby, która daje rozwój Polsce, daje stabilność, ma plan na Polskę, jest y, osobą przewidywaną, przewidywalną y, i ma niezwykłe doświadczenie, to tylko dobrze. A jak daje możliwość wypowiedzi wielu grupom, to jeszcze lepiej.
Władysław Kosiniak-Kamysz, minister pracy i polityki społecznej, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
A kto wygra w niedzielę?
Bronisław Komorowski i o to, o, o te głosy y, też wszystkich Państwa proszę.
O to samo zapytamy już za godzinę posła Zbigniewa Ziobrę. siódma trzydzieści trzy.